Witamy Państwa w naszym programie. Dziś naszym gościem jest burmistrz Łukowa Piotr Płudowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Panie burmistrzu, mija nam pięcioletnia kadencja i chciałabym, żebyśmy podsumowali ten czas. I chciałabym rozpocząć naszą rozmowę od tego, co zadziało się na początku kadencji, kiedy to pan jako nowy wówczas burmistrz realizował inwestycję rozpoczętą jeszcze w poprzedniej kadencji. Chodzi mi tutaj o Zalew Zimna Woda. Czy wszystko, co zaplanowano, udało się zrobić i czy dzisiaj to miejsce jest wykorzystywane tak, jak planowali to jeszcze radni w poprzedniej kadencji?
Po wielu latach, na przełomie roku 2018 i 2019 udało się podpisać umowę na dofinansowanie tego zadania. To podpisanie tej umowy odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim i to pozwoliło nam na realizację tego zadania. Całe zadanie to kwota ponad 25 milionów złotych, zadanie dwuletnie, zrealizowane z sukcesem, bo po tych dwóch latach realizacji tego zadania mogliśmy naszym mieszkańcom zaprezentować piękny obiekt, zmodernizowany, zrewitalizowany i dzisiaj cieszymy się takim obiektem i wszystko wskazuje na to, że nie jest to obiekt tylko i wyłącznie na okres letni. Tam codziennie, ale szczególnie w weekendy przybywają tłumy naszych mieszkańców, tłumy łukowian, żeby korzystać z tego miejsca w okresie letnim, ale również przez resztę roku.
Pamiętam, kiedy rozmawiano o modernizacji Zalewu Zimna Woda, były poruszane kwestie, jak dostać się nad ten obiekt. No i wtedy w sumie powstała komunikacja.
Tak, te dwa wydarzenia zbiegły się ze sobą, a w zasadzie koniec tej inwestycji wywołał dyskusję na ten temat, na temat dojazdu i wykluczenia komunikacyjnego tego miejsca i pojawił się pomysł, aby na okres wakacyjny, a jeśli na okres wakacyjny, to może przedłużmy to trochę na kolejne miesiące do końca roku w ramach takiego pilotażu i to się udało. I wtedy ta komunikacja zafunkcjonowała, potem od września działała jako już komunikacja taka typowo miejska i pozostała z nami do dnia dzisiejszego i tak już na pewno będzie.
Przydałaby się jeszcze ścieżka rowerowa nad Zalew Zimna Woda.
Tak, rzeczywiście potwierdzam, że to jest element, którego jeszcze dzisiaj brakuje. Zmodernizowaliśmy ulicę turystyczną, wypoczynkową. Również jeśli chodzi o ulicę Zimna Woda, ulicę Wiatraki, tutaj sfinansowaliśmy w dużej części dokumentację dla powiatu łukowskiego, który jest zarządcą tego terenu. Mam nadzieję, że powiat postara się, aby w kolejnej kadencji ta rzeczywiście bezpieczna droga wraz z wydzielonym pasem ruchu dla rowerzystów na tym odcinku powstała.
Panie burmistrzu, zmieniło się też w ciągu tych ostatnich 5 lat centrum Łukowa.
Tak, tu jest widoczna zmiana. Zaczęliśmy od modernizacji ulic. Zmodernizowana została ulica Browarna, ulica Laskowskiego, ulica Pastewnik oraz ulica Kanałowa. Pojawiły się nowe nawierzchnie, nowe chodniki, ale również ulica Dmocha. Tam inwestycja trwała nieco dłużej ze względu na zakres. Tym zakresem objęliśmy infrastrukturę podziemną. Przez długi czas ulica Dmocha borykała się z problemem zalewania po letnich opadach. Dzisiaj tego problemu nie ma. Został przebudowany, w zasadzie wybudowany od nowa kolektor deszczowy, również w ulicy Kanałowej i dzisiaj nawet przy obfitych opadach deszczu ta woda jest w sposób sprawny kanalizowana do naszej Krzny.
To nie wszystkie inwestycje w centrum miasta, bo ta kończąca się kadencja to również czas modernizacji naszej strefy parkowania. Pojawiły się nowe parkomaty, został system poboru opłat całkowicie zautomatyzowany.
I będą nowe strefy parkowania.
Tak, jeszcze w tym roku za zgodą Rady ta strefa, a na wniosek mieszkańców ta strefa zostanie powiększona, ulice, między innymi ulicę Browarną i ulicę Konwiktorską, a wszystko na wniosek mieszkańców taka, żeby spowodować rotację ruchu, żeby parkingi na tych ulicach nie były permanentnie przez cały dzień zablokowane.
Udało się też wybudować i wyremontować inne miejskie ulice.
Po tych inwestycjach tutaj w centrum miasta rozpoczęliśmy inwestycje na innych ulicach, między innymi ulica Struga, ulica Kilińskiego, ulica Cetnarskich. Tam poszliśmy z tymi inwestycjami, ale również na obrzeże miasta, czyli ulica Radzyńska.
Powstało też nowe włączenie do drugiego odcinka tzw. Małej Obwodnicy Łukowa.
Powstały dwa takie włączenia. Pierwsze włączenie w ramach inwestycji przy ulicy Za Okręgiem, a drugie przy ulicy Struga, które już za kilkanaście dni będzie rzeczywiście funkcjonować, będzie połączone z małą obwodnicą.
Dzisiaj może wydawać się kierowcom, że te parkingi, na przykład przy ulicy Spokojnej, Cmentarnej, Nowowiejskiego czy 700-lecia były od zawsze, ale to też efekt tej kadencji.
Generalnie zachęcam naszych mieszkańców do tego, żeby rezygnować z korzystania z samochodów podczas przemieszczania się po mieście na rzecz bardziej ekologicznych sposobów, czyli jazdy rowerem czy też komunikacji, ale wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że jednak tych samochodów jest cały czas bardzo dużo. I w odpowiedzi na te potrzeby w wielu miejscach na terenie naszego miasta pojawiły się nowe parkingi. Na ulicy Spokojnej, na ulicy Cmentarnej, ale również po drugiej stronie cmentarza, czyli przy osiedlu Sienkiewicza. Dzisiaj tak w takim telegraficznym skrócie trudno jest wymienić wszystkie ulice, na których były realizowane inwestycje miejskie przez miasto bądź przez naszą firmę Zarząd Dróg Miejskich, ale myślę, że warto przy tej okazji wspomnieć ulicę Mickiewicza, ulicę Gałczyńskiego, budowę wielu skrzyżowań wyniesionych, progów spowalniających tam, gdzie mieszkańcy zwracali się z prośbą o uspokojenie ruchu, tego typu rozwiązania techniczne zostały zastosowane.
Drogi to jedno, ale mamy też oświatę, mamy szkoły i przedszkola. Tam również było inwestowane przez ostatnie 5 lat.
Jeśli chodzi o ostatnie 5 lat i nasze placówki oświatowe, nasze szkoły i przedszkola, to nie ma żadnej takiej jednostki, w której nie byłyby prowadzone zadania i inwestycje. Też chciałbym tutaj zacząć od naszej szkoły, największej szkoły, czyli szkoły podstawowej numer 1. Tam udało się w tej kadencji wybudować klimatyzację w hali, ale również zmodernizować oświetlenie na LEDowe, energooszczędne, dzięki czemu jest jaśniej, jest również taniej. Ta szkoła to również inwestycje, jeśli chodzi o wymianę podłóg, ale również budowę nowego boiska. Przy szkole podstawowej numer 2 w zasadzie od nowa wybudowaliśmy salę gimnastyczną wraz ze ścianką wspinaczkową i niezbędną infrastrukturą. To również tam przy szkole podstawowej numer 2 było ostatnie boisko, które nie było jeszcze do tej pory oświetlone. Dzisiaj to oświetlenie jest i popołudniami, wieczorami jest wykorzystywane przez nasze dzieci i naszą młodzież. Szkoła podstawowa numer 3 to też olbrzymie inwestycje, jeśli chodzi o salę gimnastyczną, ale również nowy plac zabaw, tak jak i przy szkole numer 2 w związku ze zmianą charakteru tych szkół z gimnazjów na szkoły podstawowe. Kolejna szkoła, w której zrealizowaliśmy inwestycje, to jest szkoła numer 4. Tam w takim trybie pilnym trzeba było interweniować, jeśli chodzi o nasze miejskie lodowisko. Trzeba było wymienić całą instalację, tą instalację, która jest w gruncie, i to się udało i dzięki temu to lodowisko funkcjonowało. Podsumowując i sumując wszystkie te zadania, trzeba zwrócić uwagę na to, że we wszystkich tych jednostkach doszło do modernizacji kuchni wraz z wyposażeniem. Są to już obiekty i miejsca na miarę XXI wieku. Jeśli chodzi o nasze przedszkola, to tutaj też w wielu miejscach, na przykład w przedszkolu numer 7, ale również w przedszkolu numer 4 zrealizowaliśmy dużą inwestycję polegającą na dostosowaniu tego obiektu do wymogów przeciwpożarowych, czyli między innymi wydzielenie klatek schodowych, ale również wymiana instalacji, wymiana oświetlenia na energooszczędne.
Panie burmistrzu, mówi Pan właśnie o oświetleniu i chciałam zapytać, jak to możliwe, że w samorządzie u nas w Łukowie nikt nie narzekał na wysokie rachunki za uliczne oświetlenie. Jak to było możliwe?
To było możliwe z dwóch powodów. Po pierwsze, mieliśmy bardzo dobrą umowę i taką dość korzystną cenę, jeśli chodzi o cenę energii, a z drugiej strony podjęliśmy działania i modernizowaliśmy kolejne linie oświetlenia ulicznego w naszym mieście, jednocześnie rozbudowując, bo na kilkunastu ulicach w Łukowie pojawiło się oświetlenie, którego do tej pory nie było. A jeszcze jedna dobra wiadomość jest taka, że w minionym roku, pod koniec minionego roku otrzymaliśmy dofinansowanie na modernizację pozostałej części tego oświetlenia. Dzisiaj jesteśmy na etapie przygotowywania przetargu i jeszcze w tym roku rozpocznie się ta modernizacja, która spowoduje, że w całym mieście wszystkie nasze oprawy, wszystkie nasze latarnie zostaną wymienione na energooszczędne, czyli będzie z jednej strony taniej, a z drugiej strony będzie bezpieczniej, bo to oświetlenie daje więcej światła.
Panie burmistrzu, przez ostatnie 5 lat można powiedzieć, że miasto stawiało na zieleń.
Udało się. Ja z zamiłowania jestem przyrodnikiem i w swoim życiu posadziłem wiele drzew i chciałem to również przenieść na taki nasz grunt miejski i ta kończąca się kadencja to prawie 500 nowych posadzonych drzew, między innymi nad zalewem Zimna Woda, ale również w wielu miejscach, w wielu lokalizacjach W Łukowie. To, co sobie postawiłem za pewien cel, to również odbetonowanie części miasta i to się udało, między innymi na Placu Solidarności i Wolności, na placu Narutowicza, tam gdzie udało się odbetonować, pojawiła się zieleń, pojawiły się drzewa i krzewy, ponad kilka tysięcy nowych krzewów, a w okresie letnim cieszymy się pięknymi kwiatami. Pięknymi kwiatami na gruncie, ale również na naszych słupach oświetleniowych, na co niejednokrotnie mieszkańcy zwracają uwagę w rozmowach ze mną.
Zieleń to jedno, ale dbaliśmy też chyba o powietrze.
To również duży problem w miastach w Polsce, dlatego zaproponowaliśmy naszym mieszkańcom program ograniczenia niskiej emisji i dzięki temu w ponad 100 gospodarstwach domowych w Łukowie udało się wymienić stare źródła nieefektywne i nieekologiczne źródła ciepła na nowe, ekologiczne, gazowe bądź węglowe, ale o najwyższych standardach. Ale to nie koniec, bo również jako samorząd weszliśmy we współpracę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i u nas w urzędzie został uruchomiony punkt konsultacyjny. U nas w urzędzie można złożyć wniosek, można otrzymać od urzędników informacje i pomoc w wypełnieniu tego wniosku i rozliczyć dotacje. To również kolejne wsparcie dla naszych mieszkańców, a w tym roku zaproponowaliśmy naszym mieszkańcom jeszcze jeden program w związku z licznymi sygnałami ze zgłaszanym problemem odpadów azbestowych na naszych nieruchomościach. Taki program został uruchomiony i ten program cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Kilkadziesiąt wniosków już spłynęło do urzędu. I ten program jest skierowany do tych osób, które mają ten eternit zgromadzony gdzieś w formie jakichś palet na paletach, ale również do tych, którzy ten eternit mają jeszcze na dachach swoich domów. Jeśli jest taka potrzeba, to również w ramach tego zamówienia, które będziemy realizować, ten eternit będzie z tych dachów zdejmowany. Już jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargowym, mamy bardzo korzystną ofertę i w ramach tej oferty będziemy to zadanie realizować. Więc wszyscy ci, którzy dzisiaj jeszcze mają na swoich budynkach gospodarczych, na domach, na altanach te rozwiązania, mają azbest, zapraszamy do urzędu i pomożemy wypełnić dokumenty.
Można powiedzieć, że w tej kadencji doprowadził Pan również do tego, że działkowcom wygodniej się chodzi na działki. Chodzi mi tutaj o te ogrody działkowe nad Krzną.
Tak, to prawda. Udało się zmodernizować, a w zasadzie wybudować kilkusetmetrowy odcinek pomiędzy ulicą Laskowskiego a ulicą Prusa. Dzisiaj można tym odcinkiem przejść bezpiecznie i komfortowo, niezależnie od pory roku, czy to jest zima, czy to jest lato, czy to jest wiosna i czy to jest ranek, czy to jest środek nocy, bo teren jest oświetlony, ale również został objęty miejskim monitoringiem. Dzięki temu to miejsce przestało być miejscem schadzek i różnych takich niepożądanych zdarzeń.
Panie burmistrzu, pojawia się w ostatnich miesiącach taki temat wielokrotnie już omawiany i na sesjach, i na spotkaniach, dotyczący właśnie działkowców, dotyczący terenów ogrodów działkowych, ale myślę, że jeszcze raz warto powiedzieć i jasno określić, miasto nie planuje Ani teraz, ani w przyszłości, aby tereny, gdzie znajdują się ogrody działkowe, miały być przeznaczone pod budownictwo mieszkaniowe.
Zacznijmy od tego, że wszystkie tereny ogrodów działkowych są własnością miasta, natomiast są dzierżawione przez ogrody działkowe i absolutnie nie ma takiego planu i pomysłu na to, żeby te tereny odbierać działkowcom, a jako dowód i potwierdzenie na to powiem, że już od ponad 3 lat realizujemy również wsparcie dla ogrodów działkowych, czyli ogrody działkowe mogą się starać o dotacje na realizację swoich zadań i już takie realne środki trafiły do tych ogrodów działkowych, więc tutaj jakby pokazujemy również tym działaniem i tym finansowym wsparciem dla ogrodów działkowych, że jesteśmy otwarci na te tereny zielone. Widzimy, że ogrody działkowe, szczególnie po pandemii, przeżywają taki swoisty renesans i nie ma praktycznie zaniedbanych ogrodów, na których by nic się nie działo. Wszędzie tętnią życiem. I co niezwykle ciekawe, co mnie szczególnie cieszy, że coraz więcej młodych osób staje się właścicielami tych ogrodów działkowych i ma taką swoją oazę, zieloną oazę całkiem blisko miejsca zamieszkania, czasem niemal w centrum miasta.
I na tych terenach będą ogródki działkowe, nie bloki.
I na tych terenach będą ogrody działkowe, podobnie jak przy ulicy Księdza Brzuski są garaże na miejskich gruntach i te garaże również tam pozostaną i chcę uspokoić mieszkańców, że takiego planu, aby ich stamtąd usunąć, nie ma. A chciałbym zaproponować również przy tej okazji, że w kolejnej kadencji, w kolejnych budżetach zaproponowałbym również, żeby te tereny wokół tych garaży zostały uporządkowane, jeśli chodzi o podłoże, jeśli chodzi o nawierzchnię, bo bardzo często taki problem zgłaszają mieszkańcy, że ta nawierzchnia jest taka szutrowa, czasem niebezpieczna, a chciałbym również ten teren uporządkować.
Panie burmistrzu, każdy samorząd musi dbać o tych, którzy przynoszą do budżetu pieniądze, a do budżetu pieniądze przynoszą przedsiębiorcy. Co miał więc pan im do zaproponowania w ciągu tych minionych 5 lat?
Nasze miasto stoi przedsiębiorcami. Mamy tutaj blisko 3000 podmiotów zarejestrowanych, różnych, bardzo dużych, ale dominują firmy niewielkie, jednoosobowe. I to, z czym najczęściej w kontekście miasta, tej relacji z miastem borykają się przedsiębiorcy, to niezgodność zapisów planu zagospodarowania przestrzennego z zamierzeniami inwestycyjnymi. I tutaj w tej kadencji wyszedłem naprzeciw tym oczekiwaniom i efekt tego jest taki, że w ciągu tej kadencji udało się zmienić plany zagospodarowania przestrzennego dla dwukrotnie większej powierzchni terenów niż w poprzedniej kadencji. A jeśli uwzględnimy te plany, które dzisiaj są w procedowaniu, które dzisiaj są na różnych etapach realizacji, ale zostały rozpoczęte w tej kadencji, to jest szansa, że do końca tego roku, 2024 roku, tych powierzchni, które zostały objęte fizycznie, już objęte planem zagospodarowania, będzie 3, a nawet czterokrotnie więcej niż w poprzedniej kadencji.
Panie burmistrzu, mówi pan o zmianach w planie zagospodarowania przestrzennego, ale wiemy, że już powstały tereny, gdzie mogą budować się przedsiębiorcy, gdzie mogą powstawać nowe zakłady pracy.
Tak, to są tereny przy ulicy Strzelniczej. Tam było kilka hektarów gruntu pod przemysł i ten teren też został przez miasto uzbrojony i już dzisiaj możemy cieszyć się nową fabryką, która jest u progu włączenia do produkcji. Ale trzeba uznać, że ten teren jest zamknięty, tam już nie ma miejsca na kolejne firmy, grunty zostały sprzedane, dlatego miasto musi szukać kolejnych terenów pod inwestycje. I teraz planujemy uruchomienie około 50 hektarów w południowej części miasta, pomiędzy ulicą Radzyńską a ulicą Świderską.
Panie burmistrzu, nie tylko dużymi inwestycjami mieszkańcy żyją, było też sporo małych, takich można powiedzieć miękkich, mniej kosztownych, ale bardzo ważnych.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, w wielu lokalizacjach naszego miasta pojawiły się otwarte strefy aktywności, nowe place zabaw, między innymi na osiedlu Unitów Podlaskich, ale również przy ulicy Rurowej, przy ulicy Stawki. I to są wszystko inwestycje takie blisko naszych obywateli. Takimi elementami, które miały wzmacniać tożsamość mieszkańców z Łukowem, była między innymi aplikacja miejska czy karta mieszkańca, ale również, co cieszy mnie chyba z tego wszystkiego najbardziej, to budżet obywatelski. Jesteśmy już po trzech rozstrzygnięciach tego budżetu obywatelskiego. Dwa z tych zadań zostały zrealizowane, już cieszą naszych mieszkańców. Mam tutaj na myśli tężnię w Parku Miejskim oraz zmodernizowane boisko na Górce, a w tym roku decyzją mieszkańców pojawi się jeszcze więcej zieleni.
Tężnia solankowa w parku cieszy się bardzo dużą popularnością i są już nawet zapowiedzi w ostatnich tygodniach się pojawiające, że takich tężni będzie więcej, a przynajmniej, że powinno ich być więcej. Pana zdaniem jest możliwa budowa nowych tężni solankowych w Łukowie?
Potwierdzam, że otrzymuję takie sygnały od mieszkańców z obszarów peryferyjnych, że chcieliby mieć takie rozwiązanie, może nie tak duże, może odrobinę mniejsze, ale również w lokalizacjach. I jest to urządzenie autonomiczne, ono może powstać tak naprawdę w każdym miejscu w naszym mieście i jest to bardzo słuszny postulat. Mam nadzieję, że tak się stanie.
Panie burmistrzu, inwestycji w mieście było naprawdę sporo. Może nie były bardzo spektakularne, ale tu nie chodzi o wielkość, chodzi raczej o to, czy służą one mieszkańcom. Ale czy przyzna pan, że takim strzałem w dziesiątkę to była faktycznie komunikacja miejska?
Bezwzględnie. Wtedy w 2018 roku, kiedy szedłem z tym postulatem do wyborów, byłem wyśmiewany. Wiele osób w to nie wierzyło, powątpiewało. A dzisiaj jaka jest rzeczywistość? Myślę, że każdy obiektywnie może to powiedzieć, patrząc na te pełne autobusy, na to duże zainteresowanie, szczególnie dzieci, ale również seniorów. I myślę, że trzeba się dalej w tym kierunku rozwijać i mam nadzieję, że w kolejnych latach powstaną kolejne linie komunikacji miejskiej w naszym mieście.
Panie burmistrzu, tak podsumowując te minione 5 lat, to co pan mówił o tym, co udało się zrobić, co zostało zrobione, ile to wszystko kosztowało?
Te wspomniane dzisiaj inwestycje, pewnie nie wszystkie nam się udało dzisiaj je tutaj wymienić, ale te wszystkie zadania, te takie duże, czyli Zalew Zimna Woda, ale i te niewielkie zadania typu tężnia czy place zabaw, to jest łączny koszt około 70 milionów złotych. Chcę również tutaj przy tej okazji podkreślić, że te 5 ostatnich lat to pomimo tych nieprzerwanych inwestycji, inwestowania w rozwój naszego miasta, to czas obniżania zadłużenia. W 2018 roku, pod koniec 2018 roku zadłużenie miasta było na poziomie 26 milionów, dzisiaj jest na poziomie nieco ponad 16 milionów, czyli to jest o 10 milionów mniej przy stale rozwijającym się mieście, przy stale wzrastającym mieniu miasta. Jeżeli połączymy organizm jakim jest miasto Łuków, ale również nasze miejskie spółki PEC i PUIK, to możemy tutaj mówić o wzroście wartości mienia o około 50%, nie uwzględniając wartości i wielkości inflacji w tym okresie.
Panie burmistrzu, jaki jest Łuków po 5 latach, kiedy pełni pan tą funkcję?
Nasze miasto jest bardziej otwarte, władza jest bardziej otwarta na mieszkańca, Łuków jest bardziej zielony między innymi i mam nadzieję, że kolejne lata to będzie czas dalszego rozwoju, rozwoju infrastruktury. Mam tutaj na myśli infrastrukturę drogową, ale również infrastrukturę rekreacyjną. Mamy coraz więcej miejsc odpoczynku i rekreacji.
Panie burmistrzu, nie ma co ukrywać, to nasz ostatni wywiad w tej kadencji, to nasza ostatnia rozmowa o tym, co w tej kadencji udało się zrobić, co zostało zrobione. 7 kwietnia wybory samorządowe. Wiadomo, że każdy, kto mieszka w Łukowie, kto ma prawo do głosowania, powinien na te wybory pójść, ale czy zachęta od burmistrza przyda się? Czy zachęci pan mieszkańców, żeby 7 kwietnia oddali swój głos w wyborach samorządowych?
Szanowni Państwo, zanim 7 kwietnia, to oczywiście jest czas świąt Wielkiej Nocy i korzystając z tej okazji chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech te święta wielkanocne upłyną w Państwa domach w dobrej, rodzinnej atmosferze. 7 kwietnia to niezwykle ważny dzień, bo to dzień, kiedy zostanie dokonana ocena działalności burmistrza, ocena działalności rady i mam nadzieję, że tego dnia mieszkańcy naszego miasta pójdą na wybory. Bardzo Państwa zachęcam do tego, żeby 7 kwietnia pójść i dokonać oceny działania burmistrza, oceny działalności rady, a wszystko po to, żeby w naszym mieście żyło się coraz lepiej.
A ja dziękuję za spotkanie, dziękuję za te minione 5 lat. Moim i Państwa gościem był burmistrz Łukowa Piotr Płudowski.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.